Dzień dobry.
Szczęść Boże i ratuj się kto może.
Znajdujemy się na kanale Rekiny Fizyki, na którym uczymy się trochę fizyki do matury i nie tylko. I dzisiaj rozwiążemy sobie takie zadanie. Jedzie Grześ przez Sejm. Zobaczył menorę stwarzającą zagrożenie pożarowe i chwycił za gaśnicę. Od razu uruchomił tą gaśnicę i w związku z tym zaczęła działać na niego siła. W podpunkcie A obliczmy sobie wartość tej siły działającej na Grzegorza Brauna przy założeniu, że 5 kg gazu wyleciało z gaśnicy w czasie 10 sekund, ze stałą prędkością wylatywały ze stałą prędkością 20 metrów na sekundę. Ok, no to w podpunkcie A skorzystamy sobie z definicji siły. Definicja siły jest taka, że siła to jest zmiana pędu w czasie, a pęd, również z definicji, to jest iloczyn masy razy prędkość. I to dalej było dzielone przez czas. No to tutaj mamy taką sytuację, że siła działa na Grzegorza Brauna w związku ze zmianą masy tych gazów. Tak, czyli prędkość u nas jest stała, możemy ją sobie wyłączyć przed deltę i mamy zmianę masy w czasie. Tutaj potrzebujemy trochę dodatkowego założenia, takiego, że zmiana tej masy w czasie jest stała, bo w innym przypadku trzeba by to rozważać tak różniczkowo, jako pochodną masy w czasie. Ok, no ale jak tak to wszystko mamy. No i prędkość wylatujących gazów to jest 20 metrów na sekundę. Masa, powiedzmy, jak nam się wypróżniła gaśnica o masie 5 kg tego proszku w czasie 10 sekund, no to mamy 10 newtonów. Niby niedużo, to jest ciężar koło 1-kilogramowego ciała, no ale jednak ciężko było wcelować. W podpunkcie B pomijamy sobie wszelkie opory ruchu i policzymy prędkość, jaka zostanie nadana Grzegorzowi Braunowi, jeśli masa gazów, które wyleciały, to jest właśnie te 5 kg, ich prędkość to 20 metrów na sekundę, a masa Brauna to 80 kg. Ok, to narysujmy sobie rysunek. Tutaj mamy rysunek Grzegorza Brauna. Tutaj jest gaśnica. No i z gaśnicy wylatują gazy z jakąś prędkością 20 metrów na sekundę. Masa gazów to jest 5 kg, masa gazów, które wyleciały. No i w związku z tym, że te gazy dostają prędkość, to również Braun dostanie prędkość, jakieś powiedzmy duże V, które jest tutaj szukane, żeby spełniona była zasada zachowania pędu. Przy założeniu, że nie działają żadne siły zewnętrzne, wtedy zachowany jest pęd. No a tutaj właśnie pomijamy sobie tarcie. A i takie zjawisko jest nazywane odrzutem, dzieje się, gdy strzelamy z czegoś. Można również dokładnie to samo doświadczenie jak w podpunkcie B przeprowadzić, jadąc z gaśnicą na rowerze. No a tutaj powiedzmy, no nie wiem, żeby jeszcze bardziej zmniejszyć tarcie, to wsadźmy Brauna na deskorolkę.
No dobra, no to początkowy pęd układu był 0. W jedną stronę, powiedzmy tutaj u nas w prawą stronę, gazy mają pęd masa razy ich prędkość. No a Braun ma pęd swoja masa, niech to będzie duże M, 80 kg, razy jego prędkość. Stąd prędkość Brauna to jest iloraz mas razy prędkość. To jest tyle. Policzmy. Wyleciało nam 5 kg gazów, masa Brauna 80 kg i prędkość 20 metrów na sekundę. To jest 1,25 metra na sekundę. I to jest nasza odpowiedź, pomijając zmianę masy układu Braun-gaśnica w czasie. Żeby poprawnie już rozwiązać to zadanie, to już zostawię Wam zadanie z kaktusem. To jest kaktus. Żeby rzeczywiście policzyć funkcję prędkości Grzegorza Brauna od czasu albo od właśnie chwilowej masy gazów, które są w gaśnicy. Albo tych, które wyleciały z gaśnicy. Jeden pies. Tak, tutaj rzeczywiście trzeba skonstruować równanie różniczkowe. Jest to dosyć ciekawe zadanie, które nas doprowadzi do czegoś, co się nazywa wzorem Ciołkowskiego. Jakby się nad tym zastanowić, w ten sam sposób działają rakiety, tak, poruszają się ze względu na wyrzucanie jakichś gazów i zmienia się masa rakiety w czasie. Ja to policzyłam. W tym powyższym rozwiązaniu, jakże prostym, popełniliśmy błąd rzędu 3%. No to nie będziemy się jakoś wybitnie tym przejmować. Podpunkt numer C. Podpunkt numer C jest taki, że zakładamy, że Braun na deskorolce porusza się z prędkością początkową wyliczoną w poprzednim podpunkcie. Jakie mogą być siły oporu ruchu działające na Brauna, aby dojechał na strzelnicę? Dana jest odległość Brauna od szkoły. Ok, no to rysunek do tego zadania jest taki, że mamy Brauna na deskorolce, on sobie stoi koło kościoła. Mamy daną odległość do tego smutnego, szarego budynku, to jest oczywiście szkoła, to jest 100 metrów. Ostatnio na maturze można używać linijki i stąd można się dowiedzieć, że odległość Brauna od strzelnicy, która nas interesuje, jakieś powiedzmy S, droga S, to jest 200 metrów. Oczywiście zmierzone. Ok, no to Braun nam się porusza z prędkością początkową 1,25 metra na sekundę. I pytamy, jaka jest siła oporów ruchu, żeby rzeczywiście z taką prędkością początkową dojechał na strzelnicę. No to maksymalne opory, jakie mogą działać, to są takie, żeby energia kinetyczna początkowa Brauna wystarczyła na pokonanie pracy siły tych oporów ruchu. Tak? Czyli zmiana energii kinetycznej Od tej początkowej do końcowej, która jest no 0, aby tylko dojechał, to może być 0, no to musi być równa pracy sił wszystkich oporu. Energia kinetyczna Brauna to jest jego masa, prędkość, a to było oznaczane dużą literką V, oznaczałam zawsze. No to niech będzie duże V kwadrat przez 2. A praca jakiejś siły to jest wartość tej siły, w tym przypadku zbiorczo wszystkich sił oporu, razy droga, którą mamy do pokonania, to jest droga S. Stąd wyliczamy siły oporu. To jest mv kwadrat przez 2s. To jest według moich obliczeń 0,3 newtona. No to dostaliśmy wynik, o to pytali nas w zadaniu, ale jeżeli oglądaliście filmik o tym, jak rozwiązać każde zadanie maturalne tutaj u mnie na kanale, no to ja tam mówiłam, żeby nie kończyć zadania, jak już dostaliśmy cyferkę i no idziemy dalej, nie przejmujemy się. Co to znaczy, że siły oporu są 0,3 newtona? Czy to jest dużo, czy to jest mało? Przedyskutujmy ten wynik. No, jakie mogą być siły oporu? No, może istnieć na przykład tarcie. Tarcie będzie tarciem tocznym, jeżeli wsadziliśmy Brauna na deskorolkę, a tarcie toczne to jest też jakiś współczynnik razy siła nacisku, a ten współczynnik jest trochę inny niż to standardowe tarcie kinetyczne w szkole, bo on ma jednostkę, zazwyczaj milimetry, w każdym razie jednostki długości, bo to, co stoi przed siłą nacisku we wzorku na tarcie toczne, to jest jakiś współczynnik przez promień tego, co się toczy. No i te wartości zależą od tego, co się toczy, jakie kółka się toczą po jakiej powierzchni, no ale powiedzmy, że one są rzędu milimetrów. Mamy 10 do minus trzeciej w jednostkach podstawowych, kółka, no to tam coś rzędu 0,1, tak, też w jednostkach podstawowych metra 10 centymetrów. No i nacisk Brauna, powiedzmy jego masa razy przyspieszenie grawitacyjne, to jest około 8 newtonów. No to sam ten wynik, sama ta wartość tarcia tocznego to jest istotnie więcej niż 0,3 newtona, czyli nasze maksymalne opory, przy których Braun by rzeczywiście dojechał na strzelnicę. No a oprócz tego mamy jeszcze opory powietrza, ochronę, policję, także obawiam się, że Braun nie dojedzie na strzelnicę.
Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem.
Podpunkt numer D. Jak zmienią się powyższe odpowiedzi, jeśli założymy, że poseł Braun porusza się na deskorolce razem z choinką? No i to już zostawię Wam do policzenia. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jak modelujecie aerodynamikę choinki, co tam wychodzi. Napiszcie mi też, jeżeli pominęłam jakieś założenia czy przybliżenia, o których warto wspomnieć, no bo wiadomo, sytuacja Brauna jest odrobinkę bardziej skomplikowana niż zadania maturalne z fizyki, więc oczywiście nasze były bardzo uproszczone, natomiast na pewno definicja siły, zasada zachowania pędu i zasada zachowania energii będą na maturze z fizyki. Także mam nadzieję, że już teraz będziecie wiedzieć. Napiszcie mi rozwiązanie zadania z kaktusem, a my już w następnym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, czy prezes wytwarza dźwięki o odpowiedniej częstotliwości, czy to może wszyscy inni źle klaszczą.
Tak naprawdę to nie.
Braun, kto zgasi świecę, tak będzie. Dziękuję wszystkim subskrybentom, dziękuję i proszę o jeszcze.